To by było na tyle. Dzięki!
Hej, siemanko, witam Was w kolejnym już dniu. Jak mogliście zobaczyć, jest mega ładna pogoda, dzisiaj się zrobiła. Także godzina też dosyć wczesna. Ogarniamy się, bierzemy sprzęcik do pływania i lecimy na plażę. Dzisiaj taki nasz plan jest. Film, który zmontowałem, właśnie się ładuje na internet, na YouTube'a. Także lada chwila będzie gotowy i będziecie mogli oglądać już pierwszą produkcję z naszego wypadu.
Dobra, wiem, miały być daily vlogi, niestety tak nie wyszło, ponieważ nie miałem czasu. Po całym dniu opalania się czy zwiedzania nie mieliśmy po prostu chwili wolnego, żeby wejść jeszcze na komputer i montować filmy. Internet był słaby i tak dalej, i tak dalej. Dlatego teraz, jak już wróciłem do Hamburga i mam trochę chwili, to nadrabiam montowanie filmów i teraz będą się pojawiać częściej. Także czekajcie i obserwujcie mój kanał.
Jeszcze zanim wyjdziemy, nagram trochę, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Niby ładna pogoda, a góry są trochę przysłonięte chmurami. Chyba że mi się wydaje tak. Tego nie wiem, musimy zobaczyć na pogodę i zobaczyć, jaka będzie pogoda w tygodniu, żeby wybrać najlepszą pogodę do wyjścia w góry na ten szklany podest. Tam będzie fajnie nagrać. Zmieniłem trochę ustawienia w aparacie. Przyciemniłem obraz, tak żeby można było wyjść na zewnątrz i nie było prześwitów. Mam nadzieję, że przez to w cieniu jestem też dobrze widziany i w pomieszczeniach. Biorę drona, ładuję się. Jeszcze baterię mam do załadowania i pokażę wam sprzęcik, który kupiłem w Decathlonie. Czyli tą maskę, no, ale ona nie jest do nurkowania, tylko do pływania pod powierzchnią wody, więc przetestujemy i zobaczymy, czy to był dobry zakup. Nie wiedzieliśmy, czy tu będzie dobra kawa, dlatego wzięliśmy swój ekspres z domu na wypadek, gdyby jednak nie było dobrej kawy.
Stylówka na plażę.
A la kroksy, gadki z Primarka, żonobijka.
<laughs> Żonobijka.
Spójrzcie tylko na te widoki, to jest tak konkretny widok. Najbardziej co mnie tak jara w tym wszystkim, to jest widok gór pływając w wodzie. Dzisiaj jest piękna pogoda, więc też i góry widać fajnie. I tu pływając mamy taki piękny widok na góry. Górę Biokową. Ten szklany podest jest gdzieś tam, kawałek dalej. Jak się patrzy na mapę, to jest gdzieś na wysokości miejscowości Tucepi i Podgora. Nie wiem, jak to się wymawia.
Także chyba Makarskiej nie będzie z tego widać. Trochę ponagrywam i idę się kąpać, bo normalnie już czuję, że nie będę mógł wytrzymać na słońcu. W końcu przyszła taka pogoda, gdzie będę mógł się opalić. Chociaż nie powiem, że jak będzie słońce, to szkoda wtedy będzie pójść na zwiedzanie. Czy chcieliśmy też Dubrownik pod górę. Wczoraj byliśmy w Tucepi pod górę i jeszcze ten właśnie szklany podest na tej górze zwiedzić, więc jak będzie taka pogoda, to też szkoda jechać, nie? Tracić czas na zwiedzanie. Woda jest mega przejrzysta. Teraz mam takie a la kroksy śmieszne, ale są tutaj wskazane raczej buty do wody takie z grubą podeszwą gumową, bo nie wiem, czy tutaj będzie widać, ale czasem są jeżowce, tak to się chyba nazywa. I już kiedyś miałem sytuację, że mając buty przebiłem podeszwę i igła mi się wbiła w stopę, ale to tak nie grozi na szczęście. Nie wiem, czy będzie też widać na aparacie. Jakieś takie rybki pływają. Dlatego wezmę sobie tą maskę i trochę popływam. Przetestuję. Ciekawe, jak ona funkcjonuje pod wodą. Ona nie jest do pływania, do nurkowania takiego, ale do pływania pod powierzchnią wody, więc to już zawsze coś, prawda? Więc będziemy mogli sobie chociaż poobserwować trochę dna. Oj, trzeba uważać.
It's calling me like the rainbow.
Idę się opalać. Już więcej nie będę nagrywać. Zobaczę, co z dronem. Może drona puszczę później, nie potrzebuję teraz za bardzo. Jest jeszcze wczesna godzina, ale puszczę drona później i wtedy wam pokażę więcej przebitek. No i miasto z góry też będzie ładniej wyglądać. A z takich ciekawostek to fajnie, bo można dronem latać do woli tutaj. Nie ma żadnych ograniczeń. Na mapie mi nic nie wyskakiwało, więc teraz będę miał pole do popisu, nie to co w Hamburgu.
It's calling me, like the rainbow. It's calling me, like the rainbow, the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. I can't control it. My eyes are wide open. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. Like the rainbow, like the rainbow, like the rainbow, the rainbow. It's calling me. We got this one day soon. We got this one day soon. One day, one day soon. One day, one day soon. One day, One day soon.
No, a to jest chyba ten. Albo należy do baru, albo należy do hotelu. Tylko dziwne w sumie do hotelu. Może do baru tego należy.
Na koniec zostawiam Wam jeszcze zachód słońca. Podziwiajcie i nie zapomnijcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i komentowaniu mojego filmu i czekajcie na kolejne filmy z naszego urlopu.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get.